Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym Dead by Daylight. Dzisiaj porozmawiamy sobie tak krótko ogólnie o tym, co się ostatnio w DBD wydarzyło i co się wydarzy ogólnie rzecz ujmując na dniach. Materiał stricte pogadankowy, taki w sumie bardziej z wrzuconym gameplayem w tle, tak żebyście po prostu sobie posłuchali, co się wydarzyło i co po prostu będzie się działo, taki gameplay z domieszką informacji co i jak. Więc dobrze, zaczynając w zasadzie od kwestii, którą żyje cały internet w zasadzie od początku roku, mianowicie Vecna i drugi chapter DLC wyjdzie 27 we wtorek już na live serwery, więc wtedy dostaniemy Vecnę, Nastkę, Dustina, no i wszystkie tutaj, a w zasadzie no głównie tylko to, bo wychodzą tylko i wyłącznie surwy. Mam nadzieję, że Vecna wleci w zasadzie w niezmienionej formie, bo naprawdę, naprawdę fajnie będzie można nim sobie pograć i go sobie po prostu stestujemy na live serwerach, jak to będzie finalnie wyglądało. Więc w zasadzie mówię chyba to, co mówię za każdym razem, ale no tak jak zawsze live serwery zweryfikują. Mam nadzieję tylko, że nie dostanie jakichś ogromnych zmian, bo wydaje mi się, że jest on w miarę zbalansowany, chociaż może mi się tak po prostu teraz wydawać. Również kwestia związana z PTB, dostaliśmy również na PTB wersję 2 na 8, taką po zmianach. No i oczywiście dostaliśmy zmianę, jeżeli chodzi o klasy killerów, a przede wszystkim dostaliśmy nową klasę Surwa, która robi największą różnicę. Mianowicie po prostu dostajemy Surwa z wgraną latarką i to już wleci sobie na live serwery w zasadzie za jakoś miesiąc, z tego co po prostu kojarzę. Oczywiście nowe mapki, kilka pomniejszych mechanik, ale w gruncie rzeczy tylko i wyłącznie ta latarka jest taka najistotniejsza, jeżeli o to by właśnie chodziło. Pograłem chwilę, czy zmienia to dużo w balansie? Nie wydaje mi się, że to po prostu delikatna kosmetyka, jeżeli chodzi o ten tryb, gdzie cały czas jest dosyć duży rozpierdziel, jeżeli chodzi o mapę i w zasadzie o to, co w tym meczu się dzieje. Zmiana taka bardziej zauważalna jest na Nemezisie, bo jest po prostu więcej tych zombiaków, więc to daje takie jedyne realne, gdzieś tam taka jedyna realna różnica, jeżeli chodzi o sam gameplay w tym trybie. No i również jeżeli chodzi o modyfikację, zmianę trybów gry, przede wszystkim dostaliśmy ponownie tryb losowych perków, czyli po prostu tryb związany z... Mianowicie, co się zmienia? Przede wszystkim wybieramy sobie na początku meczu item, jeżeli chodzi o stronę surwa, z jakim po prostu zaczynamy, dostajemy losowe addony oraz losowy item o losowej rzadkości oraz o losowych addonach, więc mamy kolejny element losowości, więc jest to, tak jak powiedziałem, kolejna gdzieś tam delikatna, kosmetyczna zmiana, jeżeli właśnie o to by chodziło.
Jeżeli chodzi o ostatnią kwestię, co się wydarzy już w poniedziałek, czyli za 2 dni w momencie, kiedy oglądacie ten materiał, finalnie 19 wylatuje chapter związany z Halloween, więc jest to w zasadzie ostatni moment, żeby kupić sobie po prostu DLC związany z Halloween, czyli właśnie skiny. Skiny oczywiście Myersa i Lori i jest to jednak cały czas smutny moment w historii DBD, no bo jednak pierwsze licencjonowane DLC, które faktycznie w tamtym czasie było bardzo, ale to bardzo potrzebne grze, więc po prostu macie jeszcze 2 dni na to, żeby sobie to DLC po prostu ogarnąć. No i w sumie w gruncie rzeczy tak wygląda cały content na najbliższy miesiąc, a w zasadzie do końca tego miesiąca. Oczywiście będziemy czekali na Mist Chapter i pewnie gdzieś tam informacje dostaniemy jakoś w lutym, więc do tego lutego będzie trzeba się jakoś po prostu ukulać, poczekać na po prostu jakieś większe zmiany. No bo w zasadzie klasycznie tak jak ostatnio, no jesteśmy w takim momencie, gdzie właśnie mamy ten chapter licencjonowany, później mamy dostać kolejny chapter z nowym surwem oraz z nową mapą, więc fajnie byłoby to w końcu gdzieś tam dostać. No, tylko dostaniemy gdzieś tam, dostaniemy to gdzieś dopiero w marcu, jeżeli znowu tego nie przesuną albo tego nie przesunęli, więc ogólnie rzecz ujmując ponownie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc klasycznie się to wszystko poprzesuwa. Niestety bądź stety. No i oczywiście ja klasycznie czekam na zmianę Quality of Life, czy oni w końcu coś z tym zrobią, jeżeli właśnie chodzi o to, co miało zostać zrobione, czyli Campa Tunnel i tak dalej, i tak dalej. Jakby jestem trochę monotematyczny ostatnio, ale <laughs> jeżeli chodzi o DBD, no ale faktycznie na te zmiany akurat tak faktycznie czekam najbardziej. No i jeżeli chodzi o content DBD z DBD, którego możecie się ogólnie spodziewać gdzieś tam w najbliższych dniach, no to przede wszystkim będzie gdzieś tam podsumowanie roku zeszłego, jeżeli chodzi o DBD, czyli o tym, co się wydarzyło w 25, bo paradoksalnie wydarzyło się dosyć sporo, więc warto byłoby sobie to omówić. No i dodatkowo o kwestiach, które chciałbym poruszyć, jeżeli chodzi o na dziesięciolecie DBD. I wydaje mi się, że po prostu sobie parę tematów pokończymy na dziesięciolecie DBD. No i dodatkowo, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, tak jak ja to sobie planuję, to w styczniu zrobimy sobie albo HSC, albo Hardcore Killer i prawdopodobnie będę chciał sobie zrobić po prostu ponownie Killera, tylko po to, żeby tym razem faktycznie to wyzwanie sobie ukończyć. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Takie są plany na luty, ale to <laughs> Opowiem wam po prostu już w innym materiale, kiedy po prostu już typowo się tym zajmiemy, a w zasadzie ja się tym zajmę. Więc to by było na tyle. Jeżeli macie jakiś film, który chcielibyście, abym po prostu przygotował w kontekście DBD, no to też możecie śmiało, śmiało pisać. No i to by było na tyle. Możecie też <laughs> napisać, na co najbardziej czekacie, jeżeli chodzi o content DBD, który nas po prostu czeka w najbliższym czasie. To by było na tyle. Kolejny przegadany materiał. Także to by było tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej.